Mów, nocna akcja.
Night action.
Ściga mnie co najmniej trzech ludzi.
I got at least three people following me. They knew our extraction point.
Wiedzieli, gdzie jest punkt ewakuacji. Ktoś nas wydał.
Somebody gave us up.
Mamy dowody na przeciek w CIA.
There's credible evidence of a leak in the CIA. Peter Sutherland was investigating.
Peter Sutherland to sprawdzał.
He's gone AWOL.
Zniknął.
If Peter is hiding, he probably has a good reason.
Jeśli Peter się ukrywa, ma ku temu dobry powód.
Let's find him.
Znajdźmy go.
The op I was on went bad.
Schrzaniła się moja operacja.
I don't know if night action is compromised.
Nocna akcja jest zagrożona. Nie mogę ufać nikomu.
I cannot anyone.
Poza mną, tak?
Except me, right? Tell me what's going on.
Powiedz, co się dzieje.
We have a mole selling leaked American intelligence to the highest bidder.
Mamy kreta. Sprzedaje dane wywiadowcze temu, kto da najwięcej. Wczoraj ktoś ukradł tyle eksperymentalnej broni, by zgładzić Manhattan.
And last night, someone stole enough experimental weapons to wipe out Manhattan.
Be careful, okay?
Uważaj. Nie tak to działa.
This isn't how night action works.
Pracujesz dla mnie.
What aren't you telling me?
Czego mi nie mówisz?
You're a night agent now.
Teraz jesteś nocnym agentem. Związki są niebezpieczne.
Relationships are dangerous.
You have no lead,
Nie macie żadnych tropów ani dowodów.
no evidence. We're running out of time.
A czas ucieka.
I'm doing this myself.
Sam to zrobię.
Shoot me or get out of my way.
Zastrzel mnie albo zejdź mi z drogi.